Polski sektor bankowy już teraz jest jednym z najbardziej innowacyjnych w Europie. A co czeka nas w przyszłości? ING, jeden z największych banków w Polsce, właśnie zaprezentował swoją strategię obowiązującą na kolejne 10 lat. Sprawdźmy, co w niej jest najbardziej istotne.
Sektor bankowy w 2035 roku musi dostosować się do zmian demograficznych, które nam towarzyszą. Będziemy obsługiwać dużo starszych osób, będziemy obsługiwać ich w pewnym stopniu zdalnym, mobilnym, więc musimy do tego dostosować procesy. Aplikacja sama w sobie w tej formie, w jakiej jest, nie jest rozwiązaniem, bo ona może doprowadzić w pewnym stopniu do wykluczenia cyfrowego. W związku z tym będziemy starali się przez funkcję, przez interfejs głosowy zapewnić taki komfort pracy z tą aplikacją, żeby nasi najstarsi nawet klienci byli w stanie w sposób wygodny wydawać polecenia albo realizować transakcje za pomocą bankowości mobilnej. To będzie pierwszy element, który się zmieni. Po drugie, to będzie dużo starsze społeczeństwo, w dużo większym stopniu będziemy mieli do czynienia z koniecznością oszczędzania do emerytury i to nie w 2035 roku, tylko już teraz, bo będziemy musieli odłożyć na tą emeryturę swoje prywatne oszczędności. Musimy mieć jakąś alternatywę. W związku z tym zaoferujemy i już oferujemy szereg produktów, które będą umożliwiały odkładanie na emeryturę i oszczędzanie. Więc to jest drugi element. Trzeci to jest potężna transformacja polskiej gospodarki, budowa systemu energetycznego, transportowego w innym zakresie niż do tej pory. To są te megaprojekty plus obronność. To są elementy, w których my także będziemy uczestniczyć, bo będziemy je finansować, jesteśmy na to gotowi i mamy ku temu środki.
Nasza nowa strategia to strategia dynamicznego wzrostu, wzrostu liczby klientów, wzrostu wolumenów, w szczególności kredytowych. Co to oznacza dla operacji? Dla operacji oznacza to, że musimy budować i będziemy chętnie budować skalowalny model operacyjny. Będziemy tutaj wykorzystywać technologię, będziemy wykorzystywać zaawansowaną analitykę, będziemy wykorzystywać sztuczną inteligencję, tak aby oferować jak najlepsze doświadczenia dla naszych klientów, tak aby bankowość cyfrowa była bezpieczna, aby była odporna na oszustwa, abyśmy byli też zgodni z wymogami regulacyjnymi.
My tak naprawdę musimy zadbać o to, żeby klient był chroniony na każdym z etapów, od momentu jego właściwego uwierzytelnienia poprzez to, jak realizuje transakcje i tam budować różnego rodzaju rozwiązania, które analizują, czy to dany klient rzeczywiście wykonuje transakcję, czy ta transakcja jest autoryzowana, czy ona nie nosi znamion różnego rodzaju niestandardowych sytuacji, które mogą wskazywać, że prawdopodobnie jest to transakcja oszukańcza.
Dokonaliśmy dzisiaj zakupu pozostałej części Goldman Sachsa w Polsce i generalnie będziemy bardzo poważnie podchodzić do tematu inwestycji. Będziemy starali się oferować te produkty zarówno rynku krajowego, jak i te, które grupa ING oferuje w innych krajach, fundusze, które są generowane czy też znajdują się za granicą. Będziemy starali się przebudować funkcjonalność obecnie istniejących aplikacji tak, żeby inwestowanie było intuicyjne, proste, tak samo oparte na takich samych regułach, na jakich funkcjonuje nasza aplikacja Moje ING.
Na pewno na rynek wchodzą nowe pokolenia, które wyrosły w rzeczywistości już w pełni cyfrowej, które nie wyobrażają sobie powrotu do świata analogowego, dla których świat cyfrowy jest naturalny. I tutaj my z naszymi usługami bankowymi wychodzimy naprzeciw tym oczekiwaniom. Chcemy być dostępni na klik, chcemy oferować usługi instant, chcemy poszerzać pole naszego działania o nowe obszary, to znaczy chcemy się integrować z innymi usługami, które będą dostępne przez bankowość elektroniczną. Tak to jest już dzisiaj w bankowości mobilnej. Można zalogować się do różnych portali rządowych, można skorzystać z różnych usług i w tym kierunku będziemy szli, żeby nasza aplikacja stała się aplikacją, którą klienci wykorzystują nie tylko do płatności, ale także do załatwiania swoich codziennych spraw.